Cześć i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej rozgrywki w The Sims trzy. Jak widzicie, na zewnątrz u nas w Riverview robi się już atmosfera prawie że zimowa. Liście prawie wszystkie już spadły z drzew, no i wygląda tak mroźnie ogólnie. Przed chwilą też była straszna burza, więc na drodze są kałuże. Jest w tej chwili piątek rano. Dzisiaj, z tego co wiem, Sara idzie do pracy, także po prostu sobie wstanie rano, pewnie coś tam porobimy, no i później, tak jak zwykle, rutyna <laughs> codzienna na pewno wejdzie. Dzisiaj Sara wstaje dość wcześnie, bo chyba do dziewiątej jej się uda wstać, to jest dla niej rzadkość. Nasze dynie cały czas stoją przed domem dzielnie, chociaż no już niedługo jesień się kończy, także będziemy się ich pozbywać. W domu ogólnie jest straszny syf. Mamy syf w łazience. Wanna wygląda po prostu okropnie. Nawet nie wiem, co tutaj się wydarzyło, że jest aż tak źle. Toaleta zresztą tak samo. No i w kuchni też nie jest zbyt dobrze, bo nie dość, że w lodówce coś śmierdzi, to jeszcze tutaj leżą talerze z wczoraj. Także no trzeba będzie to ogarnąć. Zacznijmy może od wysprzątania tutaj kuchni i zjedzenia czegoś, bo Sara jest głodna. No widzimy, że śmierdzi, naprawdę widzimy. Powiedzmy, że ja jej trochę pomogę z tymi talerzami. I mamy jeszcze resztki sałatki, także to sobie zjemy na śniadanie. Z tego co widzę, nasze roślinki się mają nawet w porządku. Sara ma pragnienie, żeby zadzwonić do Konstancji, więc ja to szybko zrobię, żeby mi się zwolniło miejsce na pragnienie, żeby zaliczyło jej się ogrodnictwo. Taka tam poranna pogawędka z przyjaciółką. Aha, ona jest teraz zajęta. No to może pograj na gitarze, żeby mi się zwolniło miejsce na pragnienie. No i widzisz, od razu lepiej. No dobrze, to my sobie wyrwiemy te chwasty i możesz sobie teraz nawozić. W ogóle to przydałoby się jej zmienić ubrania na coś bardziej jesienno-zimowego, bo ma tą koszulkę taką z krótkim rękawem, a w sumie teraz tak na to na nią patrzę, to e, może się robić zimno, chociaż dzisiaj jest jeszcze szesnaście stopni na zewnątrz niby, więc nie jest tak źle. E, ale myślę, że może jej zmienię od razu. To będzie zawsze jakoś tam ciekawiej. Okej, ma poziom czwarty. Chciałaby znaleźć jakieś nasiona. No nie wiem, czy nam się uda. Może... A, to w sumie nawet... A nie, myślałam, że to nasiona, ale to tylko liść. Taka tam pomyłka. No, będę się rozglądać za tymi nasionami. Myślę, że na pewno gdzieś są w okolicy, bo na pewno się gdzieś tam pojawiły, a żadnych jeszcze nie zbieraliśmy. Tak mi się wydaje, także spoko. Dobra, to ja jej zmienię te ubrania i zaraz do Was wrócę, bo w trójce się to ładuje milion lat ten, te edytowanie ubrań, także ja po prostu będę y, za sekundę. Okej, jestem już z powrotem i zajęło mi to o wiele dłużej niż powinno. W końcu nic mi jakoś nie pasowało, ale zdecydowałam się na taki brązowy sweter. Spodnie i buty zostawiłam te same. I jeszcze zmieniłam jej piżamę na takie dłuższe spodnie i koszulkę, ale to potem pokażę Wam już wieczorem może, jak ona się będzie przebierać.
E, no to tak, co może dzisiaj, co będziemy robić? No, w sumie do pracy za trzy godziny. To ja po prostu jej dam, żeby ona pograła sobie na gitarze, e, jeszcze przed pracą. No i potem pewnie wieczorem już jak zwykle nie będzie czasu. Okropną ona ma tą pracę, bo nigdy nie ma czasu na nic. Wiecie, jak się zaczyna praca albo nie wiem, jakieś zajęcia po południu, to rano jakoś tak to wszystko szybko zlatuje. E, a potem wieczorem nie ma na nic. No zresztą ona kończy o dziesiątej wieczorem, więc ciężko, żeby było na coś czas. No dobra, to w takim razie ja wracam do Was, jak ona wyjdzie z pracy, albo jak będzie się działo coś interesującego. Nie wiem, dlaczego jej się tak psują spodnie. E, o Boże, a w co ty jesteś ubrana? E, tego nie planowałam. Czy ona... Aha, bo ona ma teraz taką, taką pozycję, tak mi się wydaje. Nie wiem, może... No najwyżej jak coś się zepsuło, to jej to naprawię później. E, na razie niech ona zmyka. Dobra, Sara jest już po pracy. O, widzę, że jest tutaj jej szef, który ma też takie same ubranie jak ona, więc to z tego, to chyba tak mi się wydaje, że to nie jest pomyłka, ten jej strój. Zresztą tak jak czytałam opis jej pozycji teraz, w sensie jej poziomu kariery, no to wygląda na to, że tym ona się teraz zajmuje. Naprawia, naprawia jakieś tam rzeczy przy scenie i tak dalej. Także spoko. No to cóż, ona sobie zje sałatkę. W ogóle, aha, nie zje sałatki, bo się zepsuła. Okej, rozumiem. Ona chciałaby sobie zamówić pizzę. Czy może to teraz zrobimy? Czy jest, czy jest to zbyt szalone, bo jest prawie jedenasta w nocy? Myślę, że to jest trochę szalone, ale zróbmy to. To weź zamów najpierw, a potem będziesz sprzątać. No tak, po prostu rzuć na środek, w porządku, zaraz to sobie podniesiemy. Nie jest to żadną komplikacją. Dobra, ile za pizzę? trzydzieści simolonów. Spoko, zamawiaj. Jak sobie czekamy na pizzę, to posprzątamy sobie w domu trochę. Trzeba jakoś spożytkować ten czas. I jutro rano, taki mam plan, tak wymyśliłam, że Sara musi się ostro przyłożyć do nauki gry na gitarze, bo brakuje jej aż dwóch poziomów e, z tego, co widziałam. O, ktoś dzwoni. Kto dzwoni? Halo, halo, kto dzwoni? Ja właśnie zamówiłam pizzę, ja nie mogę z tobą iść na randkę, przepraszam. I tak bym nie poszła, bo jestem zmęczona. Sorry. Nie, no a tak szczerze to nie wiem, czy z tym Johnem to jest spoko. W sensie, no nie wydaje mi się, żeby on był jakiś idealny dla niej. Zastanawiałam się bardziej między Halem a Konstancją. Tak, Halem a Konstancją. Z Konstancją mamy o wiele lepszą znajomość, ale z nią się też dłużej znamy. Yy, no nie wiem, zobaczymy, z kim tam się nam będzie lepiej układać. No John jest spoko, ale nie wiem. Czemu ty w ogóle nie znasz tych ludzi? Tak się teraz zastanawiam nad tym. Sary zna, e, Konstancji zna tylko jedną cechę, a Hala w ogóle nie zna żadnych cech. Ja tu mówię o jakimś małżeństwie, a Sara w ogóle nie zna tych ludzi, Boże. O, pizza. Dobra, odbieraj. Dziękuję pana za... Co ty się wystraszyłaś? To prawie jak jak ktoś dzwoni do drzwi w prawdziwym życiu. W każdym razie dziękujemy panu za pizzę. Dobra, super.
Nie wiem kompletnie, o czym mówiłam wcześniej. Powiedzmy, że to nieważne. E, jutro mamy jeszcze dzień pracujący, ale w niedzielę już nie, więc może spróbujmy się w niedzielę spotkać z którymś z nich, może z Halem, bo z Konstancją ona ma lepszą relację w tej chwili, e, żeby jakoś poznać tych ludzi, nie? Żeby nie było głupio. Dobra, jeszcze ją wyślę do wanny i do spania, a pizzę zostawiamy jutro na śniadanie. <laughs> Także ja do Was wracam, jak ona e, wstanie rano. Uwaga, jednak jeszcze nie idę, bo przypomniałam sobie, że cały czas jej nie wystawiłam tych zdjęć, które sobie zrobiliśmy na festiwalach. E, może po nagraniu je jakoś ładniej ustawię na ścianie, żeby jakoś znośnie wyglądało, ale na razie niech wiszą tak jak są. E, no i dobra, to chyba tyle w takim razie. Teraz już pewnie powrócę rano. Dobra, Sara wstała, jest już dziesiąta. Chciałam wam pokazać jej nowy strój, nową piżamę, którą jej wybrałam. Jak widzicie, ma teraz zamiast tej takiej krótszej sukienki, ma teraz takie dłuższe zielone spodnie i koszulkę z lamami. Wyszłam z założenia, że pewnie bardzo lubi lamy, skoro sobie jedną wytatuowała nawet. <laughs> Także myślę, że to do niej pasuje. No i tak, jestem rozdarta. Widzę, że Sara też jest, biorąc, <laughs> patrząc na jej minę. Jestem rozdarta pomiędzy spędzaniem dzisiejszego poranka ucząc się gry na gitarze, a pomiędzy zadzwonieniem do któregoś z naszych znajomych i spotkaniem się z nim. Myślę, że rozsądną opcją byłoby uczenie się gry na gitarze. Myślę, że opcją, którą zrobię, będzie zadzwonienie do Hala. Okej, może go zaprośmy na miasto. Czy pada deszcz? Aha, pada deszcz, ale może jest jakieś miejsce, że tak powiem, zadaszone? Na przykład tutaj jest taka altanka. Może tam byście się spotkali. Co z tego, że pada deszcz? No, co z tego? Na dworze cały czas jedenaście stopni. Okej, on się zgodził. No i dobra, w takim razie tam pojedziemy, się z nim spotkamy i akurat będziemy blisko pracy, także akurat na szesnastą sobie wskoczymy do pracy. Teraz widzę, że mamy... Widzę, że nam się osłabiły jakoś relacje z ludźmi z zespołu. Nie wiem dlaczego. No, będziemy musieli nad tym popracować. Ona w ogóle w tej pracy jakoś sobie tak średnio radzi, szczerze mówiąc. Ponieważ na przykład wysyłam ją na spotkanie ze znajomymi zamiast uczenia się umiejętności. Myślę, że to może być jakiś powód. Okej, chyba idziemy w tamto miejsce. No to jest zaraz obok naszej pracy i są tutaj nasionka. Potrzebujemy nasionek. Porozmawiaj sobie z nim chwilę, potem pójdziemy po nasionka, a potem porozmawiamy z nim więcej. No dzień dobry, Hal. Ja bym chciała, żeby ona zrobiła taką interakcję jak poznaj. Gdzie to jest? Czemu tego nie ma? Okej, chyba albo nie ma tej interakcji, albo jestem ślepa. Nie wiem. O, są teraz dobrymi przyjaciółmi, to w sumie miłe. Dobra, pogada. O, teraz możesz go poznać. Aha, to ja ich wysłałam, żeby oni sobie gadali pod tą altanką, a oni stoją na deszczu i, i tak jest przemoknięta.
Ech. Okej, czy poznałaś go? Coś się dowiedziałaś o nim? Chyba niekoniecznie. Zna tylko jego karierę i yy, kierunek ze studiów. O, dostaliśmy zaproszenie na przyjęcie do Konstancji. Yy, Okej. Dzisiaj o osiemnastej. Niestety nie mogę, bo będę w pracy. Szkoda. No niestety. Dobra, słuchaj, a co ty na to, żebyś sobie zrobiła przerwę, żeby podnieść to nasionko? Nie, już za godzinę? Boże, praca jest okropna. Nienawidzę pracy, naprawdę. Uuu, będziecie grać w szachy, ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No i jeszcze pogadajcie przez chwilę, żeby jakoś wykorzystać ten czas przed pracą, skoro już musimy iść za chwilę. Dalej nic się o nim nie dowiedziałaś. A jestem ciekawa, bo to by się uzbierało już sporo punktów, a jest taka cecha, którą można sobie kupić, znaczy taka umiejętność, żeby poznawać te cechy szybciej. I co na przykład jakbym ja tobie tak... O, no teraz to mamy jego cechy dopiero. Dobrze całuje, jest tchórzem i ma problemy z, ze związkami tak jakby. Hmm. Nie wiem, czy to jest dobra cecha, bo to jest taka... Um, tak mi wygląda na taką aspirację romansowania, że tak powiem, podwójkowemu. Ale dobrze, musimy się spotkać z Konstancją i z nią o tym porozmawiać. Ach, nienawidzę pracy, już to wspominałam. Dobra, niech ona sobie jeszcze te dwie interakcje zrobi z nim. No niestety, wiem, że Sara musi iść. Ach, czy możemy wziąć sobie dzień wolny od tej pracy? Tak tylko pytam teoretycznie. E, możemy zadzwonić, powiedzieć, że jesteśmy chorzy. W sensie, że, że naprawdę nie jesteśmy, ale możemy im tak powiedzieć. Może się zgodzą, wtedy pójdziemy sobie do Konstancji zamiast tej imprezy. Poznamy parę cech Konstancji, tam nasz szef już idzie do pracy, on nas widzi, a my właśnie do niego dzwonimy, że jesteśmy chorzy. I ten sam, dosłownie ten sam gość, co stoi właśnie tam, nam powiedział, że jest mu przykro, że się tak źle czujemy. Ej. Super. <laughs> Czy czuję się z tego powodu trochę źle? W ogóle nie. <laughs> No po prostu czasami tak się zdarza, że jest się chorym. Szkoda, że musieliśmy akurat kłamać, ale ta praca nie daje nam wystarczająco dni wolnych po prostu, czego oni oczekują, no. Dlaczego Hal jest bardziej zainteresowany szachami niż Sarą? Przecież to jest przykre. Teraz się zastanawiam, bo na tą imprezę powiedziałam Konstancji, że ja nie przyjdę. I teraz się zastanawiam, czy dalej tam mogę iść w ogóle. A może po prostu sobie tam idźmy do niej do domu? Bo Hal to nie chce z nami rozmawiać, tylko gra w szachy cały czas. Mam nadzieję, że Hal też jest zaproszony, chociaż w to szczerze wątpię, bo nie wiem, czy oni się przyjaźnią ze sobą. Okej, jesteśmy u Konstancji z powrotem. Dostaliśmy wiadomość o imprezie. No zobacz, jak się złożyło, że akurat już tutaj jesteśmy.
Okej. Czy ona sobie stąd idzie? Nie. Dobra, porozmawiaj sobie z nią. Tutaj jest w ogóle... Aha, tutaj są ludzie z naszej pracy. <clears throat> Jak coś, to jesteśmy chorzy. Dobra, zaraz poznamy sobie jej cechy i się dowiemy co i jak. Okej, dowiedzieliśmy się, że jest perfekcjonalistką, czy tam perfekcjonistką, e, molem książkowym, jest roztrzepana i niezdarna. Hmm, no w sumie, w sumie z tymi problemami ze związywaniem się Hala, to nie wiem już, kto wypada lepiej, a kto gorzej. No nie wiem, nie wiem, co mam teraz z tobą zrobić. W dwójce przynajmniej... A, a co tu? Moja ekipa z pracy sobie te urządza koncert prywatny u Konstancji na imprezie. O, jest Hal na miejscu. Okej. Okay. W każdym razie chciałam powiedzieć, że szkoda, że to nie jest tak jak w dwójce, że e, oni mogą sobie, że tak jakby nie ma tej chemii, no nie? Czyli ja nie wiem tak jakby, co według gry, kto według gry jest lepszy dla Sary. A szkoda, bo potrzebuję <laughs> pomocy w tym wyborze. No nie, jeszcze tak chcę wyciągnąć gitarę, no to już nie jest, nie jest potrzebne. Czy Konstancja ma kotka? O, słodko. Ach, nie pomagasz mi, Sara, w ogóle mi nie pomagasz. A chciałabym to w sumie dzisiaj już rozwiązać. No i teraz nie wiem, co zrobić. Może dowiedzmy się jeszcze jedną cechę Hala, jeśli jest to możliwe. I zobaczmy, czy to będzie cecha w kategorii znośne, czy, <laughs> czy nieznośne. A tak w ogóle, bo chyba nigdy się nie zapytałam, czy ty jesteś w związku? Czy którykolwiek z nich jest w związku? Okej. Okay. Hal nie jest w związku. A Konstancja? Dobra, już się jej pytamy. Jakbyśmy się związali z Konstancją, to przynajmniej ona ma fajny dom. A Hal, z tego co wiem, mieszka gdzieś tam obok nas. Już wam pokazuję. Dokładnie w tym miejscu. Więc w sumie taki, taka no miejscówka porównywalna do naszej, także może bym mógł e, po prostu zamieszkać u nas. Chociaż czy ja wiem, może tam jest ładnie. Nigdy tam nie byłam. Dobra, gadamy sobie jeszcze z nimi trochę. Ach, obydwoje są singlami. Dlaczego? Jeden z nich miał mieć partnera i wtedy mój wybór miał być oczywisty. E, e, jeszcze nam zapłacili za ten dzień e, wolny, który wzięliśmy, okłamując naszego szefa. Ech. Idealnie by było, gdyby Sarze się pokazało pragnienie, na przykład flirtować z kimś tam, no nie? Wtedy bym w ogóle zrobiła to, co ona by chciała. Aha, w ogóle zapomniałam, że Sara musi robić rzeczy, żeby żyć. Spoko. Idzie sobie skorzystać z łazienki. Hal sobie stoi w kuchni, zostawiliśmy go tam. W ogrodzie się rozkręca impreza totalnie już. Tutaj jest w ogóle John, biedny, który nas wiecznie zaprasza na randki, a my go odrzucamy. Czy nie jest tobie trochę zimno, John? Chyba trochę tobie może być zimno. O, Hal sobie rozmawia z kotem. To jest normalne. A czy mogłabym na przykład zjeść tą sałatkę? Czy na mnie Konstancja nakrzyczy?
Bo to jest takie głupie w trójce, że na przykład jak się chce, nie wiem, umyć się u kogoś w domu, albo na przykład wziąć sobie coś z lodówki, to na ciebie krzyczą. Ale w tym wypadku chyba jest to w porządku, że to jemy. To dobrze. Aha, rozumiem, Hal, że, dań, że... Aha, rozumiem, że tańczysz sobie z kimś innym, Hal. W porządku. Czyli impreza się skończyła z tego, co widzę. No dobra, no to idziemy do domu. Dzisiaj jeszcze mamy dzień wolny, znaczy dzisiaj, w sumie jutro, ale dzisiaj, w sensie w niedzielę, już jest po północy. E, mamy jeszcze dzień wolny i ten dzień sobie jeszcze na pewno zagramy. Hmm, nie wiem, co zrobić z tą, z tobą nieszczęsną Sarą. Mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie nam jakieś pragnienie, e, że ona z kimś tam by chciała się bardziej przyjaźnić. No a na razie chyba zostawimy to tak jak jest. Posprzątam ci gazety, bo brudno jest na zewnątrz. Dynię chyba trzeba będzie sprzątnąć, bo już się zrobiła zima. A ciekawe, czy jak je przechowam na przykład w wyposażeniu, to czy one będą dobre za rok? <laughs> Tak tylko pytam hipotetycznie jak coś, no nie? No dobra, zmykaj do spania. No i zobaczymy się rano. Mam nadzieję, że trochę wcześniej niż o jedenastej. E, gra mi się trochę ścięła, ale w porządku. No dobra, no to w takim razie wracam rano. No dobra, jest już rano, znaczy prawie południe, było jedenasta, ale to już nie jest nawet nic dziwnego. Sara oczywiście pizza na śniadanie, bardzo zdrowy tryb życia. W sumie jak teraz myślę o tym, jak mamy taki zdrowy tryb życia, to co ty na to, Sara, skoro masz jeszcze dzień wolny, żebyśmy na przykład zaprosili Hala albo Konstancję i poszlibyśmy na siłownię. Gdzie tu jest jakaś siłownia w okolicy? Okej, tutaj jest po drugiej stronie miasta. Jest tutaj nasz szef. <clears throat> Mam nadzieję, że się nie dowie, że jesteśmy już zdrowi. Znaczy w sumie na co? Mogliśmy sobie wyzdrowieć przez noc. No okej, możemy w sumie tutaj przyjść. Myślałam, że może przyjdziemy tutaj z Halem. No bo wiecie, on jest policjantem, to może on też sobie musi yy, potrenować czy coś takiego. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że się zgodzi w ogóle. Okej, zgodził się, spoko. Konstancja to wiecznie nas tylko mówi, że jest zajęta, pewnie do pracy chodzi cały czas, a Hal to taki bardziej wychillowany. Jeszcze może tak na szybko, jak ona tam jedzie na miejsce, to ja powieszę nam lampki w domu, bo Sara by bardzo chciała. E, przynajmniej takie ma pragnienie. E, może wielokolorowe, bo dlaczego nie? Okej, mamy to załatwione. W ogóle przydałoby się kupić na przykład jakieś ozdoby świąteczne, czy coś takiego, bo jest zima. Ale może to zrobię już na następny odcinek, bo na razie i tak nie ma ani festiwalu w okolicy, ani nic takiego, więc to pewnie zrobię sobie między odcinkami. Chociaż z pieniędzmi krucho, także nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Znaczy na pewno to jest zły pomysł, ale i tak to zrobię. <laughs> Tak pokrótce mówiąc. No dobra, pogadali sobie chwilę, to chodźmy może poćwiczyć. Aha, widzę, że wszystko jest zajęte w tym momencie. Ech, to co powiedzieć na basen? <laughs> Nie ma problemu, pójdziemy do basenu. Może nawet tak będzie przyjemniej. No, wchodzisz, Sara, czy nie? Czy będziesz tylko tak nad nim stać? Dobra. O, Ochlapałaś go, wiesz co, ale jesteś miła. Możecie sobie zrobić konkurs wstrzymywania oddechu pod wodą. To wygląda... E, co? Co ja ci zrobiłam, Hal? O co ciebie chodzi? Czemu on już sobie idzie? Przerwał w ogóle mój konkurs, nawet go nie obchodzi, że wygrałam. Czy on może musi iść do pracy albo coś takiego? No bo on już sobie idzie. E, ktoś umarł? Nie fajnie. Aha, on sobie idzie już. Hmm. Smutno mi trochę. Zwolniło się jedno miejsce na górze do trenowania, więc może my tam i tak wyślemy Sarę. Skoro już przyjechaliśmy, to czemu nie? Tutaj w ogóle jest sporo ludzi w tym miejscu. No i zepsuł się telewizor i Sarze to się nie podoba. No dobra, niech ona sobie potrenuje jakiś czas. W sumie czemu nie? Raz na jakiś czas można. O, dzień dobry, szefie! Ale nasz szef to wymiata, a nie to co Sara. Patrzcie na nią. <laughs> Spoko, Sara. A co jej się w ogóle stało? Czemu ona ma takie dziwne plamy na nogach? Czy to coś się zepsuło z grafiką, czy nie wiem, o co chodzi? Okej, dostała punkt umiejętności, to jest spoko. No dobra, myślę, że ona będzie sobie wracać do domu, bo robi się trochę późno. Może spróbujemy jeszcze raz zaprosić Hala, może już, nie wiem, jak pojechał do pracy, to może już wrócił albo coś takiego, chyba że to w ogóle nie było o pracę. A w sumie, czy on jest w domu? Nie ma go. Pewnie jest w pracy, ale spróbujemy i tak go zaprosić. Aha, przyjedzie. No dobra, no to niech przyjeżdża. No przyjechał, faktycznie. No to weź z nim sobie pogadaj chwilę. W śniegu. Co prawda widzę, że jest głodny. A wiesz co, Hal, bo mamy pizzę w domu, to może byś chciał sobie je zjeść. <laughs> Widzisz, jak jestem dla ciebie dobra? Ale nie wiem, czy on weźmie ją sobie, czy nie. Ach, poszedł do domu. No dobra, a co jak ja pójdę do ciebie do domu? No, dom masz ciekawy. Oho, masz psa, a nie kota, sorry. Pomyliło mi się. W sumie słodki jest. E, czemu ty wyciągnęłaś gitarę? Nie rób tego, Sara, nie rób tego. Okej. Mamy coś, mamy coś, mamy coś, tylko tego teraz nie zepsuj. Okej. W porządku. Aha, ty mu teraz mówisz o muzyce. Rozumiem. Mówiłam, żebyś tego nie zepsuła. O nie, dzwoni John? No nie. Nie, John, nie rób tego. Daj mi... Nie. Nie, nie chcę z tobą... Nigdy więcej nie chcę z tobą rozmawiać. Odpowiedz na pytanie. Ciekawe na jakie pytanie. Szkoda, że nie wiem. Ale odpowiedź wygląda na to, że jest tak. Nie wiem, czy chcemy to odebrać, ale spróbujmy. Aha, jakaś okazja. Nie mam czasu, zostawcie mnie w tej chwili. Ktoś tam nas komplementuje. Okej. Dlaczego cały czas komplementujesz jego gotowanie? Czy on ci kiedykolwiek coś ugotował? E, Sara właśnie chciała sama z siebie zbudować iglo i na szczęście nie możemy tutaj zbudować igla.
Okej, no w takim razie myślę, że możemy zrobić jakiś krok w tą stronę. Powiem tak, jeżeli się okaże, że on ma jakieś okropne cechy, <laughs> nie wiem, jakie mogą być gorsze od takiego problemów, które do tej pory odkryliśmy. Okej, dowiedzieliśmy, że jest flirciarzem. Czy on jest takim Donem Lotario, tylko że z Riverview? W sumie Don Lotario też, też jest w Riverview, czyli to po prostu może jest taki Don Lotario? Szczerze mówiąc, nie wiem tego. Nawet nie wiem, czy mi to jakoś specjalnie przeszkadza. Możemy spróbować z tym związkiem. Najwyżej, tak jak mówię, jak nam się nie będzie coś tam podobać, jak będzie lipa, to pójdziemy do Konstancji. Nie no, nie chcę tak mówić, jakby ona była jakimś naszym planem B, bo to tak w sumie smutne. Ale no, nie wiem, jakoś takie mam wrażenie, że do niej coraz dzwoniliśmy, nie miała ona czasu. No, może z nim by było spoko. Zresztą, co ja tam wiem. Zobaczymy, jak tam się ułoży. Na razie to tak, jest prawie północ i Sara zamarza. A na przykład... Aha, zobaczyła jelenia. A na przykład... Nie wiem, czy powinnam ich zostawić samym sobie, żeby jakieś interakcje robili sami z siebie, czy powinnam coś zrobić. Ale czuję, że jeżeli nic nie zrobię, to oni zaraz mi się rozejdą, bo Sara jest głodna i śpiąca zaraz będzie. Jest jej zimno. Właśnie usłyszałam U F O w tle. O nie, on też jest zmęczony. No to wiecie co? Ach, znowu słyszę U F O. A na przykład jakbyśmy zrobili tak. Okej. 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 W porządku. Nie jesteśmy w związku, ale jesteśmy zauroczeni. Eee, czy chcemy mu zaproponować coś dalej? Czy na przykład... Usłyszałam odlatujące U F O. A co na przykład jakbyś... Okej, zaakceptował. W sumie mamy związek z nim na maksa, także ciężko, żeby nie zaakceptował. Um, no, jakie są twoje opinie na ten temat? Okej, czyli opinie w porządku. Mam takie pytanie do ciebie, Hal. Zanim sobie pójdę do domu, czy chciałbyś być z nami w związku? Tak tylko się zastanawiałam. Okej, zgodził się. Czy teraz jak zjem u ciebie z lodówki coś, to czy na mnie nakrzyczysz? Okej, on poszedł spać, bo był strasznie zmęczony. Ale chyba mu to bardzo nie przeszkadza, że jemy. Ej, to chyba jest prawdziwa miłość, ale jeszcze zrobimy test na prysznic. <laughs> Nie no, w sensie tak mi się wydaje, że oni tak są zaprogramowani, żeby im to przeszkadzało. Czemu w ogóle Sara w swoim stroju z siłowni jesteś cały czas? Hmm. Nie wiem, spoko. E, chciałabyś dowiedzieć jeszcze o dwóch jego cechach, ale już tylko jednej nam brakuje, więc nie wiem, jaki to ma sens. W sumie jestem zadowolona z obrotu sytuacji. Myślałam o tym, żeby też z Konstancją gdzieś tam wejść w związek, ale no myślę, że z nią możemy zostać przyjaciółkami na razie. Tak mi się wydaje.
Mam dużo pytań... Oj, coś mnie zakręciło. Mam dużo pytań co do e, Hala wystroju jego mieszkania, czy tam domu. Na przykład ta łazienka w zebrę, albo jego wisząca na ścianie ryba, albo obraz z samochodem. Może jego ostatnia cecha, o której nie wiem, to na przykład fan motoryzacji. E, ale się wystraszyłam, bo to jest takie wielkie lustro. O nie, no. Uff, dzięki. A c-, no, a nie, no. Ech, no dobrze, wrócimy do domu, na pewno będziemy wyspani, ale ej, ale ja bym wolała spać u niego w łóżku, bo on ma większy komfort. <laughs> No dobra, wracamy na stare śmieci, że tak powiem. Sara od razu idzie spać. Oczywiście jest czwarta rano, czyli odpowiednia pora, żeby się położyć spać. Myślę, że na dzisiaj to już będzie wszystko, e, bo zagraliśmy w sumie te trzy dni, także no okej. Okay. Zagraliśmy sobie te trzy dni, dzwoni telefon, boję się odebrać. Jeżeli to jest Konstancja zapraszająca nas na randkę, to się poddaję. Ale tak naprawdę to pewnie dzwoni John, żeby z nami porozmawiać albo coś takiego. Albo jakaś okazja, żeby jechać do Egiptu. Okazja, żeby zrobić hot dogi i dać je naszemu szefowi, którego notorycznie okłamujemy. Myślę, że nie zrobimy tego akurat. E, w każdym razie zagraliśmy sobie dzisiaj sporo. Ach, już jest rano, już jest ósma, już festiwal przyjechał, a ja dopiero się żegnam, jako, jako że jest noc. Myślę, że w następnym odcinku sobie skorzystamy z uroków zimy, rozwiniemy sobie jakoś tam nasz związek z Halem, e, poprawimy umiejętności gitary, bo inaczej nas wyleją z pracy. No a na dzisiaj to chyba będzie wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że nie jesteście zawiedzeni moim wyborem ostatecznym, chociaż w sumie nie takim ostatecznym, e, ale powiedzmy jak na razie ostatecznym wyborem partnera dla Sary. E, tak jak powiedziałam, jak coś, to <laughs> sobie znajdziemy kogoś innego, czytaj Konstancję. E, w każdym razie dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, e, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!